W dzisiejszym odcinku chcę z wami porozmawiać, jak się żegnać z kimś. Jak chcesz powiedzieć, widzimy się jutro. I bardzo często, jak Polacy mówią, jak chcą powiedzieć, widzimy się jutro, to mówią we'll see tomorrow. Albo widzimy się za tydzień. Oni, często Polacy niepoprawnie powiedzą we'll see in a week. I tutaj trzeba powiedzieć we'll see each other tomorrow. Albo we'll see each other in a week. To jest bardzo ważne, żeby powiedzieć each other. We'll see each other tomorrow. Albo we'll see each other next Tuesday. I jak się nie mówi each other i się po prostu mówi we'll see next Tuesday, to to brzmi, jakbyście nie mogli widzieć w tej chwili, że we'll see next Tuesday to jest tak jak, że right now we don't see, że, że po prostu jesteście ślepi i że będziecie mieli operację w następny wtorek i dopiero we wtorek będziecie mogli widzieć. Ok? Dlatego się nie mówi we'll see next Tuesday. Jest bardzo ważne, żeby powiedzieć we'll see each other next Tuesday. Dzięki, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. E, Subskrybujcie, dajcie kciuka do góry i napiszcie w komentarzach. Dzięki, że oglądacie i do następnego razu. Cześć!